Jo, siemano, z tej strony Norbert i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś mamy specjalnego gościa, który się właśnie przewrócił. Jest on mały. Ona jest mała. <laughs> Niestety specjalny gość musiał sobie pójść, a jakby kogoś interesowało, co ja sobie oglądam, kiedy buduję. Oczywiście, że Pokemony.
Moja tyrolka.
Jaka tyrolka? Tu jest tylko kolejka linowa. Jeszcze nawet nie skończona. O co ci chodzi?
No była tu tyrolka.
Ale nie ma tyrolki.
Nie ma, a było.
Siedź cicho. Ej, no ale nie w mieszkańców, no wariacie.
Moja głowa.
Tam nic ci się nie stało, jesteś chłop, nie baba, więc nie rycz.
To boli.
A tu jest park. I ja. To jestem ja, ten blondynek mały. To ja. I misio też. Króliś. Tak, te dwie części są z Lego Dreams. Zająca Lego Dreams po pierwsze. Podobno dla subskrybentów za darmo można jeździć. Ile zapłaciłeś? Za darmo! Czyli na pewno zostawiłeś subskrypcję. Ej, co ty tak szybko jedziesz? Nie za szybko, zaraz woda ci się skończy. Wiem! Kostium jakiegoś złodzieja tu chyba sobie pływa. Ale czemu ta woda jest taka brudna? A nie wiem, chyba będzie trzeba zrobić jakąś oczyszczalnię wodną w następnej aktualizacji. I poleciało. U, jaki rytuał. O, Voldemort odzyskuje włosy. Spójrzcie. Odzyskał włosy. Cia to ciekawe. Ale dlaczego nie ja bierze w tym udział? Wolę się w to nie mieszać. No ja o co chodzi?
A, codzienny rytuał, żeby mu przywrócić włosy. Ale to działa tylko przez godzinę. I tylko raz na dzień, niestety.
A, okej. A także zrobiłem taką jedną nową roślinkę. Co to jest? Meteoryt! Co w nim jest? Ale wygniecenie. <coughs> Naprawdę głośno to było. Nawet wszystkich poodrzucało. Zaraz tam wrócimy. Poczekam, aż kurz opadnie. Od dawna już go złapaliśmy, ale udało nam się dopiero teraz go pokazać. Udało nam się go złapać do klatki. Jeszcze nikt nie wyciągnął od niego zeznań, no ale może nam się uda.
Piszcie w komentarzach, o co byście go zapytali, no to spytamy się go w następnym odcinku, o ile damy radę. Dobra, udało mi się odgonić większość ludzi, więc spróbuję go podnieść. A, gorący! Będzie potrzebne, nie wiem, coś, co może pomóc. Może Zane da radę to ochłodzić. Udało mi się go ściągnąć i ma jakąś nową lodową kosę. Dobra, już mi to odmraża. Udało mu się. Już mogę normalnie zobaczyć, co jest w środku. Udało się. Coś tam uchyliłem. Może separator. Udało się. Zaraz, to jest smoczy rdzeń. No to niezłe znalezisko. Taki oto rdzeń pomoże wygrać. Tylko zależy, komu się go uda pierwszemu zdobyć. Napiszcie w komentarzach jeszcze, kto powinien to dostać. Czy źli, czy dobrzy. Weźmiemy go na badania. Patrzcie, co odkryłem. Plażę ukradli. Dokładnie tu jest szczelina. Mała szczelina i do tej szczeliny ukradli cały piasek. Tu jest wszyściutko. Tutaj nie ma w ogóle piasku. Jest tylko jakiś duży kamień i automat. Z piciem. Pewnie dla nastolatków, bo od jakiegoś czasu zakazali już energetyków. I to na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!